Siemanko widzowie, z tej strony wikx osiem ek, a tutaj y, Trio Arena z moimi
WMBrylowski!
Siemano, Ant Antoni Wersalka, The God.
ziomeczkami, z Antonim Wersalką i z WMBrylowskim, także co? Lecimy do pierwszej gry. Dopiero widzowie wam pokażę, jak będzie jakaś ciekawa sytuacja, albo jak ktoś będzie z nami leciał, a widzę, że na pewno będzie ktoś z nami leciał, także wyłączę tylko na chwilę. Pierwszy kolega już jest dead, także co? Ja mam jednego na sobie. Oho, dostałem fioletowego z kalibra.
Jeszcze widzowie żyje.
Jeszcze, dobre, dobre słowo.
Subskrybujcie grubego. Się stara chłopak.
Tak jest, subskrybujcie i łapeczka.
Tak, subskrybujcie, no, no, no.
Leż... Należałaby się. Ej, ziomki, ziomki gdzieś tu.
Łapeczka w górę.
Zapomnieliście o dzwoneczku.
Tu jest, tu jest.
Dzwoneczki.
Tak jest, dzwoneczek.
Kiedy będziesz e, robił live'y?
Wakacje, live będą w wakacje. Tu są, tu są, tu są. Dostał jeden maloa.
Bo oni są tutaj.
No właśnie też. A, nie wyszedł. Ucieczka, ucieczka.
Dostał sześćdziesiąt dwa. Pierdolony.
Dostał.
Masz plecy, masz plecy, masz plecy.
Ajajaj, no i co?
No i do
Po grze pierwszej lecimy do gry drugiej, bo waliśmy się jak bambiczki.
Lecimy.
Drugą grę lecimy tutaj, także co? No jak od razu oczywiście, jak będzie się coś działo, to pokazuję, a teraz chwilowa, żeby się lucik zebrali albo coś takiego.
Pompę. Za dwieście, bo jest pierwszy. Przelatuje przez moje schody. Nie.
Gruby. Dobi, dobi, dobi.
Przeładuj.
Dead. O, o jakieś jaja, że są kolejni tu. Nagle.
Uciekaj!
Co ty nie powiesz? No nie wiem, skąd ci ludzie... O, dobra.
No do dupy jak zawsze, no kurde no.
No, niestety.
Wolno strzela ta pompa. Wszystko wina sprzętu.
Nie, ona jest właśnie najszybsza, która na razie strzela. <laughs>
Wiem, ale i tak wolno.
A to tak.
Gruby robi klacza.
Oczywiście, że robię klacz. Oni mnie widzieli.
Nie no pewnie.
Robią. Nie, no ale to jest...
Oho.
Jest nad twoimi schodami. Nie schodami, tylko nad e, podłogą. Nie tą, tą drugą.
Gruby, sklaczujesz to.
Też w to wierzę.
Weź uciekaj po prostu.
Nie. Ja ugram to.
Jeszcze jest coś.
No chillu, gruby.
Nie ma już chyba nikogo.
Lecisz po nasze karty, no spiesz się.
Jak nie ma.
Nie ma?
A ten kolega to kto?
No to jakiś...
Z Downem.
Gruby, uważaj matce. Nie za dużo. Flagę, gruby.
Tutaj sobie teraz bierzemy flagę i czekamy, aż nas dojadą, albo my dojedziemy kogoś. Chodźcie.
Gdzie masz jakąś flagę niby?
Raczej bez maców my nie będziemy dojeżdżać.
To ja wam mogę dać trochę. Macie.
Nie, no to na farmie sobie.
Bo ja amo, gruby, amo.
Do czego? Mogę do P M A dać, bo mam dużo.
Do wszystkiego w sumie.
Do pompy nie mam, mogę ci dać D M-ki.
A masz e, mini?
Mam, nie, nie mam, nie mam, mam mgiełkę.
Podaj to, co może.
O, tu dużo rzeczy wypadnie.
Dzięki.
O, mam ten, jastrzębia.
Jastrząb nie jest taki dobry.
C.
O, y, daj mi mini.
Biorę splesze, to wy weźcie, dajcie mi jednego mini. A masz. A nie mam mini dalej.
Są tu. Chodźcie, chodźcie. Już włączone nagrywanie i pyk. Chodźcie.
Poczekaj, wezmę te.
W wodzie, wodzie, woda.
Czekaj, gruby. O, widzę ich, widzę, widzę. Tam o.
Woda.
A spamie czy nie?
Nie, jeszcze nie, za daleko jesteśmy. Widzę, oni tu wszyscy wchodzą.
Wziąłem nam te ze speedem, tak i jagody. Czy jak one się tam nazywają.
Idziecie? Blisko jesteście czy nie? W krzaku byli. Bananka w U K U.
Ej, ile trwa ten speed?
Trochę.
No bo ja już mam...
Jeden krak. Dead.
Plecy.
Uważaj, uważaj, bo tu z wszystkich stron są.
Tak.
Brawo. Wybijam nas, Antoni. Nie wiem, czy ciebie.
Jest.
No tak średnio dobrze w sumie.
Miał coś złotego.
Kolejny.
Miał złotego!
Kolej.
Miał to! Z, złotego pema. Ktoś chce fioletowego? Tutaj jest free. Fioletowy. Chce ktoś? Z was?
Dawaj go. Brawo. Oj, sorry, sorry, sorry.
Jest.
Łatwo, to jestem za dobry po prostu w tą grę.
Uważaj, drugi. A mogę?
Gdzie oni są?
Dobra, myślałem, że ja mogę. Chodź. Tu są. On ucieka, gonię go.
Zalecimy w nich.
Oczywiście, że tak.
Zjedz sobie jedno.
Dead.
Anton, zjedz!
Macie młot. Mam dla...
Zjedz jedno.
młot dla was. Młot. To jest młot, to jest młot na tu, o tu.
Dobra, już ląduję. Dlaczego, zamiast czego wziąć młot?
Dobrze, dobrze.
Dobra, zamiast pełna czy...
Dwadzieścia. Jest, tu jeszcze jest kolejny.
No to się odpaliło, to gówno. Ej, to mam plecy, mam plecy, mam plecy, grubo, grubo.
U mnie jeszcze jest jeden. No, bo oni... Właśnie widzę, że masz plecy, Antoni.
Dead.
Idę ci pomóc.
Nie mam, nie mam czasu. Obił mnie do zera.
Nie?
Lecę. Kartę zbierz.
Postaram się.
A gdzie on jest ta karta? Dobra, ja ją zbiorę.
Zabrał.
Ja nie wiem, czy w ogóle przeżyję.
Dobra, dead. No też mam właśnie wątpliwości.
Jest, zabiłem, na szczęście. Jemu się nie zdążył.
Dobra.
Węgorek mówi, że nam się nie
Chodź w tego pytu.
Jeszcze, aha, a to ty po czym?
wyszedł. No nic.
Chodź, chodź, chodź.
Zabili mnie, no niestety. Teraz zobaczymy, jak klaczujesz WMBrylowski.
Jest bardzo mocno obity.
Dawaj. No i niestety, po grze drugi.
Nie, nie mam szans.
Tutaj pod tobą. Ojej. Riftem nas wziął Antoni, lecimy. Chodźcie, chodźcie do niego, chodźcie do tej bańki, do bańki, do bańki. Brawo.
Leży jeden.
Kurde, to ty.
Dead.
I takie lagi.
No. Dead.
Jakby ktoś chciał.
Daj mi tego, co?
Na koniec tutaj odcineczka zagramy sobie jeszcze later. Dead. A, dobra.
No jest gruby.
Lecę na górę w miarę.
Gdzie na górę?
Ale tutaj. Żeby nie być tego.
E, góra, góra.
E, weźcie, przerzućcie matsy tutaj.
Chłopie, nie będziemy grali pod boksy. Chodź, dojeżdżamy. Tu są.
Czekaj, ja mas, muszę matsy wziąć zupełnie.
Chodź gruby, wjeżdżamy, ciul.
No
Mam spaza.
Może.
spoko, spoko. Kozika masz spoko. Rybka, go, let's go.
Dead.
Gdzie ty gruby jesteś niby?
Klasę, która będzie niedługo to oglądała, pozdrawiamy oczywiście.
Tak, właśnie, jakby nasza klasa to oglądała, to pozdrawiamy.
Wykrada się typ.
Chodź tu. Dead.
No łatwo.
Ej, ale wiesz, że mi tego ładowana walnęło siedemnaście full naładowana?
Dead.
Albo po prostu to był, wiesz. Ej, jest, za nami.
Dead.
Tam gdzieś. Jest.
Forma mutant. Kolejny na mnie.
Ej, tam jest low, serio! Bez, tam jest minus sto minimum. Nie wiem u kogo, ale na pewno u wielu.
Dead. Dead, cały skład. Ty, to może takie dwie się zmieszczą na arenę.
No jest.
Dostał trzydzieści na mnie. Dead. Dobra. Kolejny. No, zabił mnie, maloła. Aj, dobra, podnoś, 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 podnoś. Albo weź mnie na plecy, na plecy.
Poczekaj, mam, mam, ja wskoczę.
Weź mnie na plecy. A, no już nie żyje.
Nie, no chodź, spadnij! To gdzie ty jesteś?
Nie ma, nie ten, bo nie, no co ty, brat. Dobra, G G. Dobra, dawajcie, sklaczujecie to. Jesteście trzy na dwa na jeden.
O kurde.
Znaczy dwa na dwa na jeden, o właśnie.
Okej, zakładamy, że jeden się kampi pod mostem w tym momencie.
Już jeden z jednego zabili.
I teraz trzy na dwa?
To nie jaki edit kurs.
Czy dwa na dwa?
dwa na dwa.
A widziałeś mojego tego edita?
Zrobiłem w tym meczu jedenaście killi. Antonio ten edit.
To jest dzikie edity.
Tak, dzikie edity dokładnie.
Gra. Co to w ogóle mi dało? Okej. Nie no,
Zon cię zabije zaraz.
Wiem, jest obity do zera tutaj. Nie żyje, nie żyje, nie.
Nie ten.
Dobra.
Brawo, wygrali.
łatwo! siedem na siedem H P! Zwyciężyłem.
Ja jednego zabiłem.
siedem H P.
Dobra widzowie, dziękuję za oglądanie. Jak się podobało, łapka i subik. I co? Nara.